Cześć kochani, zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w przepięknej rodzinnej atmosferze. Mnóstwa radości, miłości i spełnienia marzeń oraz wszystkiego najpiękniejszego w nadchodzącym nowym roku 2025.
Kochani, tradycyjnie płomiennych, zdrowych, wesołych świąt. Dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia na hali w nowym roku.
W ten piękny nadchodzący czas chciałabym złożyć wszystkim jak najlepsze świąteczne życzenia. Dużo miłości, szczęścia, pomyślności, pysznego jedzenia i przede wszystkim czasu spędzonego z najbliższymi. Wesołych świąt!
Cześć! Dla wszystkich naszych kibiców życzymy wesołych, spokojnych i radosnych świąt.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałabym życzyć wszystkim radosnych świąt, pełnych spokoju, miłości i rodzinnego ciepła. Niech ten magiczny czas przyniesie wiele uśmiechów i spełnienia marzeń.
Cześć, w imieniu siatkarek z Płomienia życzę wszystkim udanych świąt, wesołej atmosfery w rodzinie, jak i w same święta. I oby w końcu te święta były białe, tak jakie powinny być. I dużo, dużo prezentów, które mają zagościć u Was pod choinką.
Z okazji nadchodzących świąt oraz Nowego Roku chciałem życzyć wszystkim dużo, dużo dobrego na najbliższe dni i cały przyszły rok. Do zobaczenia na hali.
Zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku życzę razem z moim kotkiem Rysiem.
Hej, w imieniu wszystkich siatkarek z MKS Moskredo Płomień Sosnowiec ślę super życzenia prosto z kolorowej Bydgoszczy. Trzymajcie się ciepło i spędźcie te święta Bożego Narodzenia w rodzinnym gronie, w cieple, w zdrowiu i niech spełniają się Wasze marzenia. Buziaczki!
Wesołych i spokojnych świąt dla wszystkich naszych kibiców i szczęśliwego nowego roku życzy MKS Moskredo Płomień Sosnowiec.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbyśmy Wam życzyć dużo radości, miłości, spokoju oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Cześć wszystkim! Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałabym wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, żebyście spędzili ten czas w gronie rodzinnym i szczęśliwego Nowego Roku.
Cześć wszystkim! W imieniu siatkarek z naszego klubu MKS Moskredo Płomień Sosnowiec życzę Wam dobrych i spokojnych świąt, wypełnionych miłością i niech Wasze wszystkie marzenia się spełnią. Trzymajcie się ciepło i wesołych świąt.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim kibicom i sympatykom naszego klubu wesołych i spokojnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym, a nadchodzący nowy rok niech przyniesie wiele radosnych chwil. Pozdrawiam.
Wesołych Świąt!
Wita Was rodzina Augustynów. W ten piękny, przedświąteczny czas chcieliśmy Wam pożyczyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Pięknych, radosnych świąt spędzonych w pięknej, rodzinnej atmosferze.
Wesołych świąt! Szczęśliwego nowego roku!